Cześć! Dzisiaj u mnie premiera zdrapki krzyżówka X L, a raczej to jest wznowienie, ponieważ jest teraz żółta wersja, żółto-niebieska. Ona kojarzy mi się z Ukrainą, a tym bardziej, że w UEFA Euro przeszła do ćwierćfinału. Także gratuluję Ukrainie, reprezentacji ukraińskiej piłki nożnej. A wracając do tematu, to zakupiłam pięć sztuk krzyżówek z numerem siódmym, dziesiątym, jedenastym, dwunastym i trzynastym. Mój wkład to jest dwadzieścia pięć złotych. Zdrapeczka z numerem siódmym jest z innej paczki, a te cztery są z tej samej. Nie miałam możliwości wyboru zdrapki, pan mi podawał. A to strapkoma z, z numerem siódmym. Tak więc nie przedłużając, drapię strapeczki. Po trzy, cztery lub cztery literki zostawiam. Tutaj cztery literki. A słowo się żadne nie utworzyło. Dobra. Litera R. Radzymin, reporter, cera, obrady. No i tutaj fryzura, Perykles, emir, fryzura. I to było na tyle z tej literki. Litera O. Obrady mamy reporter, noc, kanaletto. Dobra, kolejna część. Jonasza jeszcze nie mam utworzonego. Topping, osad, dog, kocyk, korzonek, moc, los. No i by to było na tyle. Tutaj litera P w Peryklesie. No, czyżby była przegrana z numerem siódmym? Co z tą ostrością? Jeju. Co ta ostrość mnie tak dzisiaj zawodzi? Litera F. Alfa. Hmm, fryzura. Coś czuję, że zdrapka może być pusta, ale kto wie. Mamy litera A, zobaczymy, czy coś się ratuje. Ta litera A, Ibisa, Cera, A, A, A. Pierwsze słowo alfa się utworzyło. No dobrze, ale jedno słowo nie czyni nam wiosny. Janina, Car, nuta. Dobra, mamy tylko tutaj alfa, a tutaj eee, inne jakieś słówka, które na razie nie tworzą nam przynajmniej gwarantowanego zwrotu. No i co? Zostajemy ze słowem alfa. Niestety kontrolne to A. Gdzie reszta tych kontrolnych? Ale czekajcie, musi coś być. Zaraz wracam. Już jestem, tutaj jest pięć złotych, a A to jest pięć złotych, już się szczaiłam, co ja ominęłam. Jest słowo alfa, nuta i emu, czyli to są trzy słowa, a trzy słowa dają pięć złotych. Czyli dobrze, jest przynajmniej zwrocik. Teraz krzyżóweczka z numerem dziesiątym. Mm. Litera D. Jadalnia. Dobra. Edward. Vivaldi. Vademecum. Hades. I tutaj mamy pierwsze słowo. Gad. No i spoko. Litera O. Może będzie C i będzie bonus. Utworzony oko. Kino. Cios. Oka. Futro. Jest utworzone słowo futro. Pierwsze. I tutaj sola. Igor. Drugie słowo jest utworzone. Ezop. Echo. Niebo. Boa. Dobra, ostatnia litera to litera no H. Hadrian, drugie słowo. H, H, H. Ucho. Esopie P jeszcze. Ale wygląda na to, że skończyliśmy z futrem, Hadrianem i z Igorem i Gadem. Dwa do dwóch. No chyba, że znowu coś pominęłam na moje szczęście. Nie, jednak moja spostrzegawczość była tym razem dobra. Strapeczka z numerem jedenastym. Słowo Eden się tutaj utworzyło.
Kolejne słówka, G, litera, w gasie, umizgi, przetarg, trzy ostatnie literki, V, V-ki tu nie ma, V-ki tu również nie ma, litera A, O, Pluton w bonusie, raport, kupon, fortuna, owoc, Neapol, Rotterdam, Troja. I ostatnie to litera L. Mamy bonus, ale tak, żeby nie było jakiejś zmyłki, to sprawdzę. P jest, L jest, U jest, T jest, O jest i N jest, czyli jest Pluton, ale szukamy więcej słów. Alpinizm. Prawdopodobnie to będzie pięć złotych, ale kto wie. Walencja. No i co my tu mamy? Piąteczkę, zobaczymy, czy się zgadza. Żeby się zgadzało, musi być A A A. Dokładnie tak. Na razie dwa zwroty są w porządku. No to zdrapeczka z numerem dwunastym. Tutaj Don słowo się utworzyło, a tutaj Fini, Fini, Winnipeg. Winnipeg. Mhm, cztery litery. Litera Z. Z C. Bonusik. Z, Z, Z. Uszy. Tutaj kolejna Z K bełcie, a jeszcze kolejnej nie ma. Litera B i L. L i B. B, L, B, L. Figiel. Drugie słowo się utworzyło. B, L. Mhm. No i ostatnia litera to litera. Litera U. Ursus, uszy, Unia, udo. Drugie słowo. Bóg. Au, autobus, autobus.
Nadmuch, U, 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 garnitur. I co, kończymy z figlem lotowym, zwanym przegraną. Mhm, Don, Piniwerk i Udo. Sprawdzam, czy puściutko. O, a no niestety, pusto, pusto. Dwie wygrane przynajmniej zwroty i dwie przegrane. No to zdrapeczka z numerem trzynastym. Tutaj utworzyło się słowo rum. Cztery litery. G, G, D, A, G, D, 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 D. Mhm. Tutaj G, D, w odruchu jeszcze C, C, C. Hmm. Uczelnia, reputacja, Han, odruch, jest drugie słowo. No i ostatnia litera to litera Y. Tym jest pierwsze słowo, a tutaj Y coś daje. Yy, nic, puściutko. P G. No niestety podsumowanie jest takie, że <clears throat> już pokazuję, że, że tutaj utworzył się bonus. Pluton dał nam pięć złotych, a tutaj pięć złotych nam dało alfa, nuta i emu, czyli jestem na minusie dwadzieścia pięć złotych, ale trzy przegrańcy podług dwóch w ogóle łaskawych zwrotów, tu uważam, że nie ma tragedii, ale też nie jest dobrze. Życzę Wam, aby Wasze premiery okazały się lepsze. To cześć, pa!